Tęczowe rodziny, również będące tutaj z dziećmi każdego dnia, robią swoje mniejsze, większe coming outy. Po prostu to wy robicie tą zmianę.
Przez lata ten wstyd był ogromną siłą innych ludzi, a ja nie miałem żadnej tarczy. Dlatego też pokazuję to moim studentom, że mogę być gejem, mogę być doktorem, mogę być wykładowcą.
Nawet jeśli teraz pracujemy nad ustawą o związkach partnerskich, to naszym celem jest równość małżeńska, pełne uznanie tęczowych rodzin i umożliwienie osobom transpłciowym, interpłciowym takiego życia w Polsce, jakie sobie wybiorą.
Jesteśmy też wzruszone tym, że dostajemy nagrodę od queerów, dlatego że to od was nauczyłyśmy się dumy, to od was nauczyłyśmy się podnoszenia głowy do góry, to od was nauczyłyśmy się nie bać i to na was mogłyśmy liczyć też przez te ostatnie osiem lat.
I ja bardzo, bardzo wierzę, że ta normalność, o której tutaj wielokrotnie ze sceny dzisiaj wszyscy mówimy, mówicie, że ona po prostu stanie się naszą codziennością, tak jak jest to w innych krajach. Liczę na otwartość, tolerancję i kolorową Polskę.
Postanowiłyśmy, że stworzymy rodzinę, która będzie zapewniała miłość, przyjaźń, akceptację na każdej płaszczyźnie, bezpieczeństwo. I niestety tego ostatniego jako mama społeczna nie mogę zapewnić, ponieważ jestem wykluczona nadal przez prawo polskie. Mamy jeszcze wiele do zrobienia, ale uwierzcie mi, że my matki jesteśmy bardzo waleczne, więc zrobimy to.
To jest nagroda setek osób, które przez piętnaście lat tworzyły i tworzą festiwal. Ta nagroda jest właśnie dla nich. Z całego serca dziękujemy.
To może być ciekawe w kontekście tego, jak ewoluował nam ten event, bo za poprzedniej władzy ten event nigdy nie miał w, w swojej nazwie L G B T. Natomiast co roku tych firm jest coraz więcej, mają świetne inicjatywy, świetne osoby sojusznicze. W tym roku mieliśmy szesnastometrową wielką flagę, mini paradę, ale mam nadzieję, że może w przyszłym roku to już na summicie będzie wielka strefa. No.
Gratulujemy, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.